Wiadomo, że rodzic nigdy nie zareaguje, o, kochanie, zawsze o tym marzyłem, tak? Bo to jest trudna sytuacja.
Wśród przyjaciół ja byłem ujawniony od, od, od zawsze praktycznie, ale to tak naprawdę ostatnio zdecydowaliśmy się obaj na to, żeby na przykład na Facebooku upublicznić nasz status związku i, i żeby właśnie też przestać to ukrywać. W momencie, w którym się to stało, poczułem, jakby mi zdjął po prostu jakieś bardzo mocno za ciasne buty, które nosiłem po prostu przez wiele lat, tak? Jesteśmy razem osiem lat ze sobą. Od pięciu lat e, mieszkamy ze sobą.
Na wybory trzeba chodzić. No, sytuacja na scenie politycznej jest taka, a nie inna, więc często człowiek się zaczyna zastanawiać, co ma zrobić, prawda? Czy ma w ogóle iść głosować, bo przecież oni się od siebie nie różnią. Chociaż to nie jest do końca prawda, ponieważ zawsze jakieś są różnice. Na pewno są ludzie przychylni naszemu środowisku, a są ludzie, którzy są totalnie anty.
Kompletnie.
I choćby nawet ten głos miał być, powiedzmy, no nie wiem, zmarnowany na formację, która gdzieś tam e, e, nie dostanie się do Sejmu, czy, czy na kandydata, który się nie dostanie do Sejmu, ja mam w sobie gdzieś tam to przekonanie i chcę w to wierzyć, że taka osoba będzie później wiedziała, aha, to ktoś na mnie zagłosował, to znaczy, że to, co ja robię, jest słuszne.
My sobie na razie radzimy, tak?
Radzimy.
Mamy wspólne mieszkanie, wspólny kredyt, wspólne konto, wspólny samochód. I się okazuje, że bardzo dużo rzeczy e, jakby jest możliwych do wykonania, tak? I jakby jedynym takim ostatnim e, przywilejem, którego nam brakuje, to nawet no nie małżeństwo, ale związek partnerski, tak?
Prawo daje różne furtki, tylko że dlaczego, dlaczego każe się nam kombinować w tym momencie? Bo my musimy kombinować, żeby osiągnąć coś, co, co, co de facto nie jest zakazane przez prawo.
Się nam po prostu w życiu poukładało, że znaleźliśmy siebie, tak? I, i tyle. No.
No.